Konstrukcja odwróconej czarnej piramidy spowodowała gigantyczne anomalie w eterpustce ośmiu krain. Fragmenty nadchodzących katastrof zaczęły nawiedzać każdego, kto był błogosławiony sztuką widzenia przyszłości. Wśród takich błogosławionych najliczniejszą liczbowo grupę stanowili Warpseerzy, monstrualnie demoniczni skaveńscy agenci Wielkiego Rogatego Szczura. Skaveni od zawsze znali wartość Realmstone'ów. Ich główne gniazdo, zakopana głęboko w krainie chaosu podkraina, tak bardzo rozrosło się, że i w niej odnaleziono Realmstone w postaci kryształowatej, przerażająco toksycznej zielono-czarnej formy, zwanej przez Skavenów Warpstone. Warpstone od zawsze służył do napędzania mocą niezliczonych skaveńskich wynalazków. Skaveńscy Warpseerzy spekulowali, że gdzieś w centrum Krainy Śmierci powinny według ich wizji znajdować się ogromne pokłady Realmstone, zwanego Gravesend. Wielu z nich uważało, że gdyby Skavenom udało się ukraść ten Realmstone z rąk powolnych, nieumarłych strażników, ich rasa osiągnęłaby wyżyny mocy dotychczas dla ich szczurzych czarnoksiężników niedostępne. Rada Warpseerów wydała rozkazy dla Masterklanu, a ci z kolei swoim brutalnym wpływem na resztę skaveńskich klanów wymusili na szczurzym rodzie gigantyczną ekspedycję. Nie minął jeden księżyc, a z Blight City, stolicy półkrainy szczura, ruszyły hordy Skavenów przegryzających się przez kosmos eterpustki w swoich tunelach, wszystkie kierując się jak jedna fala w kierunku Shyish. To gigantyczne przedsięwzięcie szczurzej rasy niestety, jak wiele ich innych działań, nie do końca było przemyślane i bardziej niesione było ambicją swych inżynierów niż praktyczną matematyką. Pierwszy, największy z międzywymiarowych tuneli, skaveńska horda kopała za pomocą uzbrojonych w sprzęt górniczy Stormfiendów i ogromnych maszyn napędzanych Warpstone'em. Podkopały się pod rejon zaświatów znany jako Morze Khaptar lub inaczej Morze Samobójców. Morze Khaptar było gigantyczną masą wodną utrzymującą na sobie wszystkie dusze, które kiedyś w krainach umarły przez utonięcie. Po krwawej erze chaosu morze stało się większe i głębsze niż nigdy wcześniej i Nagash, widząc jak tutejsze bóstwa zaświatów rosną w siłę, podbił tą domenę i przyjął pod swoją pieczę. Gdy tylko bóstwa zostały pokonane, a Nagash objął kontrolę nad tymi wodami, każda z dusz pływająca w mrocznych odmętach morza wykrzywiła się, zanimowana mroczną magią śmierci nekromanty. Od tamtej chwili hordy nieumarłych zaczęły skrzeczeć w głębokich wodach Morza Khaptar.
I w te właśnie głębokie wody skaveńscy inżynierowie kazali wkopać się swoim podległym machinom. Fale wzburzonego oceanu Krainy Śmierci wlały się w skaveńskie tunele, zatapiając przy okazji całe generacje szczuroludzi. Razem z ich martwymi futrami wzburzone fale morza Khaptar, zalewające sieć międzywymiarowych tuneli, niosły w ich głąb hordy zombie-topielców. Ostatecznie podwodne tsunami pełne czarnej od trupów wody uderzyło pierwszą falą w samą dzielnicę warsztatów klanu Skryre w środku Blight City. Dnia rozpoczął się tam rok utopionego szczura, a walki związane z tym wydarzeniem toczą się w niektórych częściach Blight City do dzisiaj. Podkopując się pod morze Khaptar, Skaveny nie tylko postawiły istnienie swojej rasy na szali. Po tym, jak morze zaczęło się opróżniać, jedna z najbardziej ukrytych w krainach enklaw Idoneth Deepkin ponownie ukazała się światu. Przez ponad 1000 lat mroczne wody Morza Samobójców dawały idealne schronienie mieszkającym w enklawie elfom, które do tego opanowały do perfekcji magię ukrycia i cienia. Dzięki ich magii przez ponad 1000 lat enklawa unikała wszechwidzącego wzroku Nagasza, aż do momentu, gdy skaveńskie tunele nie opróżniły morza. Elfy wiedziały, że kwestią czasu jest moment, w którym Nagash upomni się o swoje. Wiedząc, że nie mają go za wiele, Idoneci z Khaptar wysłali delegację dyplomatyczną do swoich kuzynów z basenu Labrie. Basen Labrie był również zaświatami, ale nie dla dusz istot rozumnych, ale dla dusz bestii. Wody basenu w konsystencji nawet nie były wodami, a czarną smołą torfową. To tutaj trafiały tytaniczne mamuty z gór, gdy przechodziły przez czarne, ogromne kratery na wyżynach Krainy Śmierci. Kratery, które były prymitywnymi, naturalnymi wrotami do Krainy Szajsz. U podnóża tych kraterów, już w Krainie Śmierci, Aidoneci zwani Labranami założyli swoją enklawę pośród gęstej smoły torfowej. Delegacja się powiodła i enklawy Idoneth doszły do porozumienia. Wspólnymi siłami postanowiły użyć arkan magii ukrycia, by odwrócić wzrok Nagasza innymi problemami. Lebranie dobrze znali obyczaje bestialskich ras gór, zamieszkujących okolice kraterów. Wiedzieli, że dopóki w ukryciu udaje im się omijać prymitywne bandy oruków, ogorów i trogotów, to mogą w spokoju nawiedzać tutejsze prymitywne obozy ludzi w celu zagarnięcia dusz. Tym razem jednak Aidoneci postanowili zawędrować głębiej w gór i dalej od kraterów w poszukiwaniu większej ilości osiadłych oruków i innych bestialskich ras.
Zamierzali sprowokować do walki jak największą ilość tych dzikusów i poprowadzić ich wprost w smoliste kratery prowadzące do Shyish. Przez następny miesiąc bandy oruków, trogotów i ogorów były całymi hordami zbawiane wprost w głębiny kraterów. Tam, w tysiącach, zielonoskórzy topili się w gęstej smole, jednocześnie przechodząc przez wrota do krainy śmierci. Po ich drugiej stronie, używając wspólnych sił, dwie enklawy Idonethów wyrzeźbiły ogromne mosty ze smoły, prowadzące z tego zaświatu wprost w zaświaty bliższe stolicy krainy śmierci, zwanej Nagashizar. Wściekłość i furia zielonoskórych zrobiła całą resztę. Widząc cytadelę Nagasza na horyzoncie, Orruki i ich sojusznicy wybiegli z mostów wprost na białe, martwe ziemie otaczające stolicę Shyish. Największe kreacje Nagasza, kreatury z kości i dusz wyrzeźbione w najprzeraźliwsze formy, ruszyły na spotkanie zielonoskórym. Jak to jednak z nimi bywa, im więcej ich ginęło, tym reszta robiła się głośniejsza i wieść o ich wojnie rozchodziła się szybko. W Ghur, krainie bestii, szamanowie plemion Oruków doznawali wizji i zaczęli głośno rozgłaszać wojnę na krańcu świata. Coraz więcej wiosek i hord zaczynało ruszać w kierunku Shyish, czy to za pomocą kraterów, czy ginąc w wojnach między sobą. W momencie, w którym po morzu Kaptar zostało tylko wysuszone wspomnienie, a skaveńskie miasto Blight City opanował rok utopionego szczura, umarła cywilizacja Nagasza była pod tak wielkim naporem hord zielonoskórych, że enklawy Idoneth ocalały i odwróciły od siebie wzrok wielkiego nekromanty. Według Nagasza jego główny plan i tak pozostawał bez zmian, ale pojawiły się nowe zagrożenia. Już wkrótce miał nadejść dzień ukończenia Czarnej Piramidy, a walki z zielonoskórymi roztaczały się coraz bliżej miejsca konstrukcji. Chociaż legiony Nagasza niestrudzenie z najwyższym poświęceniem broniły świętej budowli, to niebezpieczeństwo interwencji w dzieło nekromanty rosło coraz bardziej. I może przez to, a może po prostu nic w kosmosie nie jest idealne, a może przez błąd w jego matematyczno-magicznych obliczeniach, a może przez chwilę nieuwagi, ale w ostatecznej godzinie, gdy ostatnia runa na ostatnim monolicie Czarnej Piramidy była wykuwana i gdy czubek odwróconej piramidy został ukończony, Nagash popełnił błąd i nie zauważył śmiertelnego niebezpieczeństwa. Gdy inżynierowie klanu Skryre osuszyli nieuważnie morze Kaptar, z jednej strony narazili na szwank istnienie całej rasy Skavenów, ale z drugiej otwarli tunel do Krainy Śmierci tak szeroki i tak bliski ogromnych depozytów Realmstone, że ci, którzy przetrwali, zrozumieli, jak ogromne bogactwo może ich czekać. Jeżeli jest coś, co bardziej definiuje Skavenów niż tchórzostwo, to ich chciwość. Tak oto ocaleli z powodzi wysyłali swoich agentów tunelami z Blight City wprost w Shyish, by przygotować teren do wielkiej szczurzej grabieży.
Tym razem to skaveńscy agenci klanu Eshin byli pierwszymi, którzy dotarli do Krainy Śmierci nadal podmokłymi tunelami. Całe oddziały ukrywających się w cieniu skrytobójców przemierzały jeden po drugim tunele do Shyish, omijając strażników największego z dzieł Nagasza i wślizgując się ukradkiem do wnętrza odwróconej piramidy. Ruszając w głąb tajemniczych tuneli, kierując się swoimi szczurzymi zmysłami, Skaveni zaczęli rozdzielać się po ogromnych, skomplikowanych korytarzach Czarnej Piramidy. Wielu z nich wierzyło, że ich zmysły, kierując się tak bardzo pożądanym w ich sercu ukrytym w piramidzie skarbem, same doprowadzą ich do upragnionego celu. Gdy jednak szczurzoludzie zorientowali się, że w niektórych korytarzach nie panują normalne zasady fizyki i po raz kolejny trafili do podobnej do siebie komnaty, skrytobójcy z klanu Eshin zrozumieli bezpowrotnie i beznadziejnie, że się zgubili. Ale o tym, co z tego wynikło, porozmawiamy sobie następnym razem.